Jest. Pierwszy sandacz. Super. Napłynięty, podany, od razu chciał uderzyć. Sandacz, nie będę go męczył, mierzył, ale takie ponad siedemdziesiąt centymetrów. Rybka na pewno. Piękny, spasiony. No zdrowa, piękna ryba. Jeszcze pokaż tutaj go.
Tak, wspaniały okaz.
Zaprezentuj. Od razu do wody. Coś pięknego. Popatrzcie, jest i kolejny, drugi sandacz. Ile jesteśmy na wodzie? Godzinkę, półtorej.
Pięć minut.
<laughs> I naprawdę ryby są dzisiaj bardzo aktywne od samego rana. Kolejny myślę tak sam.
Tak.
No ten może nieco mniejszy, ten taki myślę sześćdziesiąt z mocnym plusem typu sześćdziesiąt sześć, siedem. Tamten ponad siedemdziesiąt, nie?
Piękna ryba.
Piękna rybka. Nie będę też mierzył, nie będę męczył.
Tak, tak.
Wszystko jeden rocznik. No ten ciut mniejszy, ale rozpędzamy się. Teraz Bartek spróbuje coś złowić.
Tak, tak. Mhm.
Pięknie, jak burza poszedł.
Poszedł, poszedł. Pokaż znak.
Jest i Bartek.
To uu.
Złowił sandacza.
Mhm.
Taki sześćdziesiąt parę też. Zadowolony łowca?
No jeszcze jak.
Dobra, to dawaj od razu do wody.
Tak, tak, żeby nie męczyć zwierzęcia. Pa. O, płyń se, chłopie.
No i poszedł.
No i super.
Piona, który to twój sandacz? Drugi, nie?
Co?
W życiu?
To już chyba piąty.
<laughs> Piąty na pewno, który ci uderzył, ale wyholowany, <laughs> ale wyholowany drugi, nie?
Wyholowany drugi, no.
Od pod słońcem. Dobra, działamy, łowimy, jak widzicie, dużo łódek. Także presja dosyć duża na wodzie. Popatrzcie, każda z tych kropek to jest ryba. Tu kolejna płynie pod nami. To jest ryba tak samo wokół krzaków. Tutaj jak pokręcę, to dokładnie widać. Chodzą, ruszają się. I popatrzcie, jaki jest dzisiaj dzień. Niektórzy piszą, że o, z wertykala to łatwe. To popatrzcie. Jak napływamy rybę, podajemy rybie, a te ryby nawet o ta stojąca tutaj pod nami, ale nawet nie, ciężko się zdecydować, której podać, nie?
Yy, musimy sobie wybrać jakąś taką najfajniejszą. Ta mi się podoba na środku. I jeszcze, albo nawet i pod nami. O, ładnie teraz napływa tej wrzucę. Zobaczcie, co się będzie działo. Przynęta leci. I niektóre albo się nawet nie zainteresują. Jakaś tu jedna mała podchodzi. Widzicie, tam, koło tamta przepłynęła, w ogóle nie interesuje nic. Podpływamy do kolejnych. O, ta wstała. Popatrz, idzie. Naprawdę, żebym nie wiem co robił, jakiekolwiek prowadzenie, dzisiaj chyba ze trzy godziny łowimy. Nieinteresowana, podpłynie, popatrzy, tu jest kolejna, spuszczę jej. O, gdzieś znikła mi z wiązki. O, popłynęła do lewej. Ładna ryba, no to nawet wam na żywo pokażę, jak napływam takie ryby. Kręcę, szukam. Jest pod nami. O, dalej płynie, ciężko ją do prawej. Widzicie, to też nie jest łatwe, to nie to, że się podaje rybie pod pysk, ryba pływa. Trzeba ją umiejętnie napłynąć, znaleźć, napłynąć i podać. A później jeszcze odpowiednio... O, znikła, dlatego nie jest takie wszystko łatwe. Tutaj w tonie jest kolejna. No po prostu jesteśmy tutaj... No nie będę mówił gdzie, chociaż pewnie będzie widać. Ale jest tu bardzo dużo ryby. Ale totalnie ta ryba nie chce. Widzicie, podałem kolejnej rybie pod pysk. Nawet nie zainteresowała się. Tu kolejną mamy. To jest po prostu cyrki, co się dzieje, bo często są takie dni, że ryba nie bierze i faktycznie mamy problem ją zlokalizować. Tu idzie bardzo ładny sandacz, popatrzcie, z siedemdziesiąt z plusem na pewno ryba. Spróbujemy jeszcze. Czasami są takie dni, że naprawdę tych ryb w ogóle znaleźć nie możemy, żeby którejkolwiek napłynąć, a są takie dni, że widzicie ile z ryb, że naprawdę no ciężko zdecydować się, której chcemy podać, ale te ryby totalnie nie są zainteresowane, ale przy tym są ruchliwe i wcale nie jest to tak łatwe napłynięcie ich. Podajemy tu znowu bezpośrednio pod sam pysk ryby, zobaczymy co się... Idealnie wszystko, prędkość podania pod pysk. No widzicie, nawet, aha, musiałem obniżyć, bo już myślałem, że totalnie zainteresowana. Widzicie, odprowadza chwilę, idzie na dno, także tak to wygląda i wcale to nie jest takie proste łowienie, jak się niektórym wydaje, że rybie pod pysk się rzuci i każda weźmie. Niestety, znaczy może i właśnie niestety, to jest wędkarstwo i po pierwsze ryby są nieprzewidywalne, nie jest to takie wszystko łatwe, jakby się mogło wydawać na pierwszy rzut oka. No ale my walczymy i próbujemy. Ma jakaś burza przyjść za jakieś dwie godzinki. Mam nadzieję, że przed burzą troszkę pobudzi, te ryby ruszą, bo mam już parę miejsc namierzonych takich, że no, napływam na, na przykład na drzewo i wokół drzewa stoi dziesięć ryb. I to w tym naprawdę parę ryb z osiemdziesiąt plusem sandacze.
Ale jak widzicie, niektóre to w ogóle jest na przykład gniazdo z sześcioma sandaczami i jeden w ogóle się zainteresuje. I już kombinowałem się ze wszystkim. Bardzo szybkie prowadzenie do góry, jakieś drgania, nie nic, po prostu co by się nie zrobiło, te ryby po prostu nie biorą. No dawaj, podaj, powoli. Coś. Każdy punkt to jest ryba. Teraz ile się w ogóle zainteresuje? Troszkę im rusz bardziej. A nie, nie podnoś aż tak. O, jedna. Jedna ci podniosła. Fajnie, fajnie robisz. Tu patrzcie, to są małe ryby.
Nie w chuju mnie ma.
Ja nigdy nie opuszczę już w dół, tak.
Nie puszczałem też.
Dobra, opuść tam niżej, może któraś z tamtych niżej weźmie. Uważaj. Troszkę za gwałtownie mi spuściłeś, ale... O, popatrz, małe jakieś te akurat podpływają. Widzicie, ile tu jest ryb? To jest po prostu... O, ta idzie fajnie. Podnieś trochę, podnieś do góry przynętę. Od niej. A, poszła w drugą stronę w ogóle. Widzicie? Jakie tutaj ryby, jak to wszystko wygląda. Bartek łowi.
Mhm.
Podaje.
Mhm.
Uczę tutaj troszkę Bartka i chciałem, żeby jakąś rybę złowił, ale no widzicie. Warunki są. O, podchodzi kolejny. Widzicie. I naprawdę już przerzuciłem całe pudełko dzisiaj przynęt. Prowadzenie różne. Już nawet Bartek widzę troszkę, o, idzie dnem, piękna ryba. Nie, o, dawaj, o dobra, a za plecy. No, od tyłu. O, ale tu znowu kolejna wyszła. Bartek już troszkę się podszkolił, już sam troszkę wie w danej sytuacji jak ruszyć przynętą, nawet tu wiele podpowiadać nie muszę. Ale wiadomo, że to wszystko zależy od dnia i jak te ryby chcą, nie? No ale tak to właśnie <laughs> wygląda. Zapiąłem potężnego szczupaka, w toni stał. Troszkę kurczą, za późno GoPro włączyłem. O, o, tam fluo strasznie cienkie.
Skup się, skup się.
Wydaje mi się, że to szczupak, bo tak przynajmniej, czekaj, ja sobie przejdę tutaj. Bartek podbiera. Jest potężna ryba. Jest potężna, nie mogę go ruszyć. Nie wiem, co to jest w ogóle. On się cały mi w przetworniku nie pokazał. Ale jest taki kloc, że ja pierdzielniczę. O ja pierd... O Jezu. Nie jestem w stanie go, Bartek, inaczej podbierak.
Tak?
Białasko. W ogóle do boku go całkiem.
Tak?
Weź i na razie weź go całkiem z boku, bo on tu będzie szalał.
Nie wiem, co mam zrobić.
Trzymaj go tak. Wyciąg. Wyciąg. Dopiero jak ci tu pokażę, Bartek, bo patrz, co się dzieje.
Dobra, dobra.
Co to jest? Nie wiem, co to jest. Ale to jest potężna świnia. Potężny kloc. Popatrzcie, ile już go holuje. To jest ryba z werta, która wzięła na czterech metrach.
No.
Pierwsze co to z roli odjechała ze trzy metry. Przygotuj się. Powoli.
No, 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 no.
Co to jest ta ryba? Sum! Ja pierdniczę, dobra to. W ogóle nie wyglądał jak sum na, na livescope'ie. No to już poszło wszystko. Ajajajajaj, sum z werta. A wyglądał jak naprawdę ładny szczupak i sobie myślę, że mam szczupaka ze sto dziesięć plus. Bo tak jak to zaczął chodzić, to... Aj. <laughs> Najgorsze co może być po takim holu. Po takim emocjach, nie? Uważaj. O właśnie dlatego chciałem, że jak to byłby szczupak, żebyś nie trzymał tak podbieraka. Nauczka też dla was, bo jak był szczupak, był, jakbym miał gdzieś źle zapięty, bym mógł się spiąć, nie? O. Dawaj, no. <laughs> Spokojnie, to jest malutki sum, to...
Dobra, dobra.
No dawaj.
No. Dobra, siedzi.
Dobra, siedzi, popatrzcie. Jest. No, popatrzcie. Niestety, jaskółka w pysku. Sumek taki no ponad metr, nie? Co Bartek, tak myślałeś, mamy smoka?
Myślałem, że mamy smoka, a tu jednak tylko zwykły sum.
Masakra, nie? A jeszcze no mówię, no na wercie wygląda taki ponad metr, ale sam się nie pokazał. Ale no i ten, nie, w życiu nie powiedział, że to sum, nie było widać ogona, no typowy szczupak toniowy, nie? Uderzenie, hol, po sile holu, po masie jaką czułem, myślę, że szczupak ze sto dwadzieścia, a tu takie zawiedzenie. Ach, super, bo ręka boli, ale w ogóle nie cieszę się z tej ryby. Niestety. Bardzo się zawiodłem, jak zobaczyłem rybę na powierzchni. Myślałem, że naprawdę będzie solidny szczupak, no hol, petarda, jakby to był szczupak. Ryba życia i to naprawdę sporo. A tak to niestety obślizgły sum, popatrzcie, to jest nawet nieduży. Bo no, tylko jak go tu wziąć, nawet ciężko mi go... Oho. Jedną ręką, Bartek, jakbyś mi przytrzymał podbierak.
Okej.
Ja go tu wezmę, bo to... Kurde. O. Popatrzcie. Nieduży są, taki koło metra. A nabroił na mnie trochę.
Mm.
No nic, dobra, puszczamy go. O. Emocje mnie jeszcze trzymają, ręce mi się do tej pory trzęsą.
Wracaj. Jest kolejna ryba. Sandacz tym razem. Ładnie przy dnie stał. Podałem. Dawaj Bartuś, dawaj, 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 dawaj go, super.
No, złapał do buzi.
Porządnie. Ale mówiłem, nie? Że ustawiony tak, jakby chciał.
A nie patrzyłem akurat.
Nie patrzyłeś?
Nie patrzyłem.
<laughs> Ale dobrze, że jest rybka. No i jest pierwszy sandaczyk dzisiaj. W końcu ruszyły, zerwał się wiatr i zaczęły się brania. Myślę taki niecałe sześć dyszek. Pod sześćdziesiąt. Nie męczymy go od razu, tylko do wody wypuszczam. No i pięknie. Jedziemy, oby więcej takich. Piąteczka, Bartuś. Jest fajna ryba. Prawda, fajna, znowu z werta napłynięta, ale co ja wam opowiem zaraz. Co tu się dzieje, kiedy dwa piękne sandacze napływałem. Dwa razy to samo. Brały i dosłownie tylko cyknięcie, było tak jakby podbijały przynętę. Nie wiem. Mega dziwna akcja, dużo tu do opowiadania. Teraz jest fajna ryba. Jak widzicie, Bartek już przygotowany. Oj, naprawdę, co to? Sandacz czy szczupak? Czekaj, sandacz. Jest. No i bankowo, nie? Super ryba. Super podebranie, Bartuś.
Mhm.
Jest kolejny sandacz, tym razem większy. Ten już na pewno ponad sześćdziesiąt. No i piękna, zdrowa ryba. Fajnie powalczyła. Też nie będziemy mierzyć, ale na moją miarkę w oku zaufajcie. Że jest sześćdziesiąt na pewno z nosikiem lekkim. Raz. Do wody, chodź tu, Bartuś. O, ale mi ochlapał. Ale od razu wam powiem, bo ogólnie zmieniły się warunki, bardzo ciężko się napływa, tylko czekajcie, sobie kotwicę wrzucę, bo nas zaraz znowu na fali zniesie. Bardzo ciężko się napływa ryby, bo jest straszna fala, ale miałem dwie identyczne sytuacje. Jeśli ktoś miał podobnie lub wie, o co chodzi, napiszcie w komentarzu. Napływałem dwa razy sandacza, naprawdę z osiemdziesiąt z plusem, potężne dwa sandacze. Eee, podałem rybie, ryba ustawiła się, jakby chciała atakować, od razu taką sprężynę, jak ja na to mówię. Eee, fajnie odjechałem i ryba, tak, niby było uderzenie, na panoptixa jakby ktoś patrzył, to myślałby, że jest uderzenie na kiju, nic nie poczułem. Zawróciła drugi raz. Yy, tak samo identyczna sytuacja i za trzecim było uderzenie, tylko było nie jakieś uderzenie takie typowe łupnięcie, ani nie jakieś takie wzięcie gumy, że aż luz zrobiła do góry, tak jakby cykła zamkniętym pyskiem do góry, nie? I to była jedna sytuacja. Identycznie się ryba zachowała przy drugiej. Yy, I to na pewno była inna ryba, bo w całkowicie innym miejscu napłynięta. Też jakby podpłynęła do uderzenia, jakby miała uderzyć, ja nie poczułem nic na wędce, identyczne uderzenie, zaciąłem rybę, pochodziła dwie sekundy i się spięła. Także nie wiem, czy tak bardzo delikatnie biorą, czy zamkniętym pyskiem jakąś. Jeśli ktoś wie na ten temat cokolwiek, dajcie znać w komentarzu, a my łowimy dalej.
Iu, iu.
Popatrzcie tutaj. Napływamy suma dwumetrowego, tak około, jak tutaj go walczę z nim, żeby napłynąć, bo cały czas pływa. Nie chce się fajnie zatrzymać, żeby podać. Już jednego dzisiaj się udało, w ogóle przypadkiem. Tutaj już ewidentnie widać, że to jest sum, popatrzcie. Jak on wygląda, nie? Na dwie kratki ryba. Tutaj głowa, tutaj ogon. No perfekcyjnie się rysuje. Ale jest tak aktywny, a burza idzie, więc przed burzą, jak wiadomo, sumy biorą. I się chyba uaktywnił trochę, skubany. Wstał z dna. Szuka czegoś. I to tak aktywnie, że no naprawdę gonię go, popatrzcie, ja gonię, ile trzy na godzinę mam. Zawsze mogę, wiadomo, przyspieszyć dziobówką, ale no... Ale jest szybki. I jeszcze w lewo, prawo skręca. Tak? No fajne. Dawaj, Bartuś. Dawaj, dawaj. No i pięknie. Popatrzcie na sandacza tutaj. Przed chwilą wypluł już jednego, ale tu kolejną żyga drobnicą, sieczką. Widzicie, na czym ryby żerują. Bym przywalił na jaskółkę. Odpinam go i zaraz wam go pokażę. O. Patrzcie, taki sandacz. Fajny już rozmiar. Taki już, może siódemki nie ma, ale sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem centymetrów. Pierwszy dzisiaj. Dopiero co wypłynęliśmy, zaraz wam troszkę więcej powiem. Ale na razie wypuścimy rybę, żeby nie męczyć. Ale jest solidny, nie? No to nie męczymy rybki. O, super, poszedł. No teraz tak wam powiem, łowimy ile? Z pół godzinki wypłynęliśmy. Równo ze wschodem słońca, można powiedzieć. Ale ryby wydawały się bardzo nieaktywne. Pierwsza ryba, która się zainteresowała, dobre podanie, poprowadziłem i od razu uderzyła. Wcześniejsze ryby, jak napływałem, nawet zdarzało się, że nawet głowy nie podniosły do przynęty. Także może coś rusza i próbujemy, walczymy. To jest napięte, mocno, mocno holuj, bo to jest duża ryba. Złowił Bartek, holuje. Ja mu tu podbieram. Cały czas napięte, Bartek. Nawijaj mocniej, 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 bo za dużo luzu. No jest super. Troszkę musisz, wiesz, Bartek, bardziej luz kasować, bo no sandacz, tak jak ci mówiłem, Żeby cały czas napięte było, bo on ma dosyć twardy pysk i może, wiesz, przy rzucaniu głową po prostu wypluć przynętę, ale widzisz, super.
Mhm. Mhm.
Bartek podawał, bo jedna ryba, mówię, podaj, że jest większa.
Mhm.
Podałeś, zrobiłeś
Ale to ty najpierw podawaliśmy, tamta druga się, wiesz, wyskoczyła znikąd.
tak, ale później z powrotem daliśmy i widzisz.
No, no, no.
Zrobiłeś idealnie to, co ci powiedziałem, nie będziemy tu mówić do kamery głośno, ale <laughs> zrobiłeś i od razu strzał, nie?
No, no, no.
Takie kluczki, tajniczki i tak dalej. Jest i łowca.
Jest, tak. Oczywiście ciężko takiego, no sandacz fajny. Może nie widać, bo mi się wyślizguje z rąk, ja nie mam takiej wprawy w trzymaniu go. No ale jest taka ryba, o.
sześćdziesiąt z plusem, rybka fajna, nie?
No, się prezesa oglądam cały dzień jak łowi, to ciężko takiego małego nie złapać.
<laughs> A nie taki mały, fajny. Dobra, co, wypuszczasz?
Wypuszczamy oczywiście. Jeść go nie będziemy.
<laughs> To wiadomo.
Dobra, patrz, patrz, o. To już jest, no dobra, biorę go, biorę go.
Spokojnie, Bartuś. To nie jest duża ryba.
Dobra.
Wydawał się na live większy. Ale mały też nie jest. No, siedem pięć, nie?
No, kurwa.
A może i lepiej niż siedem pięć.
Mierzymy tego?
No, tak z ciekawości na nastawienie oka możemy zmierzyć. Ten dzisiaj najpiękniejszy. Oj, rzucę się. Popatrzcie, siedemdziesiąt cztery centymetry. Ryba zmierzona. Ładny. Wypuszczamy od razu. Sam się wypuścił.
No.
Bartek ma kolejnego sandacza. Holuje tutaj rybkę. Mocniej, bo ci wszedł pod przetwornik, Bartek. Wystaw tu kija, dobra, fajnie. O.
Tylko żeby...
I jest już w podbieraku.
Jeść.
Popuść. Kabłąk otwórz.
Otworzyć?
Tak, o, no.
Tyle?
No. Co, znowu wypracowana ciężka rybka.
No.
Nie było łatwo, co? Ale jest w podbieraku taki, znowu sześćdziesiąt parę, to jest wszystko jeden rocznik. Tamten się jeden większy trafił siedem z plusem, a tutaj takie sześćdziesiąt pięć, wszystko tego typu.
Tego, tego typu.
Tego typu. <laughs> Od Bartka sandacz. Ja wam pokażę, bo Bartek nie chce się tu bawić i brudzić. Także już po dwa dzisiaj sandaczyki mamy. Łowimy na zmianę, ja zacząłem i się wymieniamy, żeby każdy połowił i zabawa była. Super poszedł. Jak tak dalej pójdzie, to dzień skończymy z dwucyfrową liczbą, nie? Miejmy nadzieję, że po prostu ryby nie siądą, tylko regularnie, bo powiem wam, to nie jest tak, że każda ryba bije. To jest po prostu szukanie ryby, która chce wziąć i takie ryby się trafiają. No jak znajdziemy dobrze, podamy, to po prostu bierze. Trzeba pracować, nie jest za darmo. Jest. Fajny sandacz mi się wydaje.
O, ładny fest. Dawaj.
Siedzi, siedzi kutas.
O, ale gruby. Oj, też siedem parę będzie.
Będzie, będzie.
No, piękny sandaczyk. Nie chcę go mierzyć, ale taki okolice siedemdziesięciu. Gruba, tłusta ryba, zdrowa.
Waleczny.
Waleczny, też fajnie uderzył, fajnie wziął. Popatrzcie, jaka gruba ryba. Jak on wygląda tutaj. O! I cyk, poszedł.
No.
Ale wariat. Ale wariat.
Wirus niewyżyty kawałek.
Świrus taki, że... <laughs> Jest. Płytko pod powierzchnią szedł, podałem mu, jak nawrócił od razu, uderzył jak należy. Nieduży sandaczyk, to od razu do wody. Ile? No pięćdziesiąt pewnie będzie miał, ale najmniejszy ze wszystkich w ogóle z tego wyjazdu. O. Chętnie do wody wrócił. Sesja przedpołudniowa dobiegła końca. Kończymy, spływamy, czas na obiadek i odpocząć chwilę, bo już jak widzicie flauta się zrobiła, wiatr totalnie ustał, skwar z nieba zaczyna świecić słońce. Ryby też jakby odjęte całkowicie. Nawet już przestały się pokazywać, już nie mówiąc o tym, że totalnie nie reagują. Yy, no i co? Udany poranek. W sumie ile? sześć ryb? Ja już przestałem liczyć w ogóle chyba.
To już za dużo tego było.
To mniej istotne, ale ja i Bartek połowiliśmy, wszyscy zadowoleni.
No.
Także spływamy do bazy odpocząć i później wyruszamy wieczorkiem. Napłynięty musiał być... O, szczupak.
Ło.
Bartek.
Dawaj, dawaj go, dawaj go.
Ale wyszedł. Szczupak. Jednak szczupak, ale jedzie z roli. Siedzi. Siedzi.
Siedź, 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 siedź. Dobra.
Popatrzcie, gdzie jest przynęta. Zmierzona ryba o centymetr przybita od poprzedniej.